Głos wdzięczny z nieba wychodzi, gwiazdę nową wywodzi, która oświeca ciemności i odkrywa złości.
Z której to jasności panny mądre wychodzą, nagody z oblubieńcem w weselu wchodzą.
Lecz głupi zbiór, co się nie zajął, w ciemnościach został i w mękach gości. Archanioł Boży Gabryjel posłan do Panny Maryi, z majestatu Trójcy Świętej tak sprawował poselstwo k niej. Zdrowaś Panno, łaskiś pełna, Pan jest z Tobą, to rzecz pewna. Błogosławionaś Ty między niewiastami wszystkimi. Panna się wielce zdumiała z poselstwa, które słyszała. Pokornie się pokłoniła jako Panna świątobliwa. Znalazłaś łaskę u Pana, oto poczniesz Jego Syna. Jezus go nazwiesz Maryja, Boga i człowieka. Oto ja, służebnica, niech mi się stanie przez Cię, według słowa Twojego dla grzeszników odkupienia.
Anioł rzekł Maryi, wieleś łaski pełna, Pan zastępów z Tobą, Tyś błogosławiona.
Nie bój się, Maryjo, znalazłaś u Pana
Łaskę i poczniesz Syna Bożego Słowa.
Wielki będzie nazwan Synem Najwyższego, Bóg mu da stolicę Dawida Świętego.
Będzie królował nad domem Jakuba, a królestwu jego nie będzie końca.
Urząd zbawienia ludzkiego, gdy Trójca Święta składała, wysłuchała prośb każdego, co go Maryja podała.
Boby Matką Bożą była, co jedynie nam służyła, Bóg ją wystawił.
Więc ją od zmazy pierworodnej i od wszelkiej innej winy, jako przybytek godny dla swojej jedynej syny.
Zachował i przyozdobił, i tak wielką ją uczynił, jak mógł Bóg sam.
Wstąpił w nią, a nie naruszył panieństwa jej lilii. I owszem bardziej usposobił duszę i ciało Maryi.
Aby tego powiła, którego niebo i ziemia
objąć nie może. Tobie nad pomysł, piękno i wymowę wznawiamy, Panno, rzecz Gabryelowe, któraś od Niego w te słowa uczczona, bądź pozdrowiona. U Ciebie jednej niebieskie są dary, którymi Cię Bóg obdarzył bez miary. Tyś napełniona łaską pożądaną, od Boga daną. Pan z Tobą
Ciebie przed czasy wszystkimi przeznaczył sobie przybytkiem na ziemi, skąd cię do nieba przeniósł nad obłoki, na tron wysoki. O Gospodzie uwielbiona, Pani ziemi nieba, Tyś jest matką tego Pana, co nam go potrzeba. Tyś jest owa, którą zowią wszyscy Matką Boską. Tyś jest owa, co ratujesz przed przygodą ciężką. Wszyscy święci aniołowie Ciebie wychwalają, wszystkie narody o Tobie cześć Bogu oddają. Bądźże od nas uwielbiona, Panno świątobliwa.
Zdrowaś bądź, Maryja, niebieska lilia, Panienko śliczna, różo mistyczna, Królowo niebieska. Tyś jest Matką Boga, Tyś do nieba droga, Panienko śliczna, różo mistyczna, Królowo niebieska. Wiankiem perłowym, złotem drogim, kamieniem, Panienko śliczna, różo mistyczna, Królowo niebieska. Królowo niebieska.
Pozdrowiona bądź, Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławionaś Tyś sama z wszystkich niewiast ozdobą. I błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus, Syn Boga żywego, Króla Niebieskiego.
Święta Panno Matko Boża, módl się nędznymi, za nas grzesznymi teraz i w godzinę śmierci.
Amen. Czekam na Ciebie, Jezu mój mały, ciszo bez słowa w sercu mym. Myśli me wszystkie ku Tobie wybiegły, by Ci przygotować w duszy dom. Przyjdź, o Jezu, przyjdź, czekamy na Ciebie. Przyjdź, o Jezu, przyjdź i zamieszkaj w nas. Czekam na Ciebie, jak ziemia spragniona czeka na deszczu żyzny dar. Dusza ma tęskni, Tobą natchniona, przynieś jej, Jezu, łaski żar. Przyjdź, o Jezu, przyjdź, czekamy na Ciebie. Przyjdź, o Jezu, przyjdź i zamieszkaj w nas, i zamieszkaj w nas. I zamieszkaj u nas.